Podczas zeszłorocznej powodzi zabezpieczali zdrowie oraz życie mieszkańców Jeleniej Góry i powiatu karkonoskiego. W tym czasie woda zalała ich remizę. Strażacy tak mówili o tym zdarzeniu.
Odczuliśmy skutki nawałnicy z ostatnich dni. Niestety nasza jednostka została zalana przez wodę.
Jak bardzo?
No, 40-50 cm jest na terenie jednostki, cały teren dookoła jednostki jest pod wodą.
Jeleniogórskim strażakom udało się wtedy uratować wozy gaśnicze i po 2 dniach wypompować wodę. Okazało się, że budynek jest do gruntownego remontu. Zalane zostało także centrum interaktywne, warunki do funkcjonowania były trudne.
Czuwali w kontenerze na przykład, który pozyskaliśmy. No i często to było w kurzu, w pyle, bo już zaczęliśmy pewne prace remontowe ze środków ubezpieczeniowych. Osuszanie obiektu z tych środków zrobiliśmy i skucie tynków.
Dziś podpisana została umowa z wykonawcą na gruntowny remont obiektu. Działania kosztować mają 2 miliony 600 tysięcy złotych i w całości pochodzą z funduszy rządowych.
Będziemy wymienili wszystkie tutaj okładziny podłogowe, remont łazienek, tynki do uzupełnienia, generalnie malowanie całego budynku w środku, wymiana posadzki tam, gdzie stoją wozy. Także jest bardzo dużo pracy, także mamy tutaj co robić.
To nie jedyne wsparcie strażaków, bo przypomnę, że tutaj bardzo dużo środków bezpośrednio z samej Komendy Krajowej Państwowej Straży Pożarnej jest skierowane do strażaków na choćby odbudowę tego stanu sprzętowego sprzed powodzi.
Jednostka ratowniczo-gaśnicza nr 1 w Cieplicach oddana została do użytku w 2007 roku i od tego czasu kilkukrotnie ulegała podtopieniom. Dlatego też miasto oraz strażacy chcą pozyskać środki na rozbudowę tego obiektu o część socjalną.
Żeby część socjalną przenieść w inne miejsce, na wyższe piętro, żeby w sytuacjach właśnie takich trudnych dla nas wszystkich, dla mieszkańców, ale też i dla strażaków, żeby oni nie bali się wchodzić w akcję i nie myśleli o tym, co się będzie tutaj działo.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w ciągu 3 lat nastąpi rozbudowa. A póki co w poniedziałek ruszają prace remontowe po zniszczeniach zeszłorocznej powodzi.